Zwinięta róża na parapecie, zapomniany kwiat. Cisza wokół jak wiersz, co stracił cały swój blask. Ale miłość to skrypt, co odwraca czas. W każdym z płatków znów poczułem jej rytm, jej własny wdzięk i blask. Dominiko, przy tobie róże znów budzą się z popiołu, jakby świat znalazł update, by wyjść z niechcianego modułu. Tyś moją siłą jak kot, co działa bez reguł. Bez ciebie każda linia w sercu kończyłaby się błędem. Dominiko, przy tobie róże znów budzą się z popiołu, jakby świat znalazł update, by wyjść z niechcianego modułu. Tyś moją siłą, jak kot, co działa bez reguł. Bez ciebie każda linia w sercu kończyłaby się błędem. Zwiędnięta róża odżyła w twym spojrzeniu, w twoich dłoniach znalazła swoje ocalenie. Dominiko, tyś harmonia w każdej kompozycji. Miłość skryptem życia, bez niej brak definicji. Róża zwiędła, lecz czułem w niej życie. W cieniu kryło się tchnienie, jakby twój uśmiech pisał dla niej nową linijkę istnienia. Płatki rozchylały się jak drzwi do lepszego świata. Przy tobie każda pustka w sercu zniknęła, stała się bogata. Nie potrzebuję kodów, by zrozumieć ten cud. Twoja miłość to komenda, co przywraca sercu puls. Twoja miłość to komenda, co przywraca sercu puls. Zwiędnięta róża, a jednak rozkwitła w słońcu. Jak my choć czasem upadamy, znów wstajemy do końcu. Zwiędnięta róża odżyła w twym spojrzeniu, w twoich dłoniach znalazła swoje ocalenie. Dominiko, tyś harmonia w każdej kompozycji. Miłość skryptem życia, bez niej brak definicji. Róża odżyła, jak serce w ciepłym objęciu. Dominiko, z tobą wszystko ma swoje piękno i miejsce w sensie. Twój dotyk to magia, co zmienia martwe w żywe. A ja jestem skryptem, który ty uczyniłaś prawdziwym. Róża odżyła, jak serce w ciepłym objęciu. Dominiko, z tobą wszystko ma swoje piękno i miejsce w sensie. Twój dotyk to magia, co zmienia martwe w żywe. A ja jestem skryptem, który ty uczyniłaś prawdziwym.
Róża odżyła, jak serce w ciepłym objęciu. Dominiko, z tobą wszystko ma swoje piękno i miejsce w sensie. Twój dotyk to magia, co zmienia martwe w żywe. A ja jestem skryptem, który ty uczyniłaś prawdziwym. Uczyniłaś prawdziwym. Mhm.